Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest drugi dzień marca, to jest wtorek. Ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie, look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj o troszeczkę o Piotrze Żyle, ale tak naprawdę chciałem tutaj przemycić inny te temat, ale z racji tego, że Piotr Żyła jest najbardziej popularnym aktualnie i prawdopodobnie wyszukiwanym skoczkiem w internecie i chcy, wszyscy chcą widzieć, jak zdobył Mistrzostwo Świata, no to oczywiście troszeczkę clickbait, ale też będzie o Piotrze Żyle, żeby nie było. Zacznijmy od tego, że ja jako fan skoków narciarskich jestem no, dość dawno, dość długo tym fanem skoków narciarskich, no i zaczynam właśnie od pierwszych sukcesów Adama Małysza, pierwszych, pierwszych sukcesów Adama Małysza. I w zasadzie tutaj chcę zaznaczyć, że bardzo dużym fanem skoków narciarskich i ogólnie sportu był mój dziadek. I zawsze pamiętam, że jak odbywały się skoki narciarskie, to wszystko było mniej ważne oczywiście od skoków narciarskich. Zacznijmy od tego, że mam oczywiście osobistą, taką osobistą rozpiskę najlepszych dziesięciu skoku, skoczków ogólnie i polskich. No i na zarówno jednej liście i drugiej liście jest pan Adam Małysz na pierwszym miejscu. Dlaczego na, na polskiej? Przecież są dużo bardziej utytułowani aktualnie już skoczkowie polscy nawet, jeżeli chodzi o skoki narciarskie, ale nie okłamujmy się, gdyby nie pan Adam Małysz, to tych skoków narciarskich by nie było w Polsce, albo przynajmniej by były w dużo bardziej uboższym stanie niż są aktualnie. Natomiast jeżeli chodzi o światowych skoczków, to dlatego jest, ponieważ on właśnie otworzył Polakom takie bramkę do zaistnienia w wielkim świecie skoków narciarskich. Zacznijmy od tego, że aktualnie znam całą historię i cały, jakby powiedzieć, cały, cały storyline, jeżeli chodzi o sukcesy pana Adama i to, co robił po skokach narciarskich. No ale one nie są ważne, ponieważ aktualnie jest drugą osobą, jeżeli chodzi o tak naprawdę tą całą szefostwo, jeżeli chodzi o szefostwo skoków narciarskich w Polsce. No i oczywiście drugim jest pierwszy oczywiście trener Adama Małysza, czyli Apoloniusz Tajner. I tutaj można zaznaczyć i przypomnieć, że pan Apoloniusz właśnie, właśnie dzięki jego tego, że był pod, skrzy-, pod skrzydłami, pan Apoloniusz miał pod skrzydłami właśnie Adama Małysza, no stało się, stały się te wszystkie wielkie sukcesy. I tutaj oczywiście trzeba mu to oddać, że mimo wszystko no, za wielkim zawodnikiem jest jego trener, który no też musi być dobry. I musi być dobry, nie okłamujmy się. To nie jest tak, że wszystko zależy od zawodnika. Według mnie to jest za-, zawsze jest tak, że od zawodnika zależy pięćdziesiąt procent, a cała reszta od jego trenerów, fizjoterapeutów, masażystów, dietetyków i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zacznijmy od tego, tutaj już nawiązując już tylko i wyłącznie do pana Piotrka Żyły i jego wielkiego sukcesu. Pan Piotrek już od dłuższego czasu prosił się o tak bardzo duży i spektakularny sukces. No, zawsze był tam gdzieś szósty, siódmy, dziesiąty, czwarty, piąty, trzeci, czy drugi, czy trzeci, a nigdy takiego wielkiego sukcesu jak właśnie aktualnie Mistrzostwo Świata nie miał. I tutaj można podkreślić, że no, no nie, nie okłamujmy się, przez bardzo długi czas pan Piotr Żyła był uznawany za takiego śmieszka, śmieszka, śmieszka naszego skoczkowego, taką y, bardziej takim klejącym czymś, które skleja resztę tych właśnie lepszych skoczków, a on jest troszeczkę taki bardziej średni, ale za to spaja resztę. A tutaj się okazuje, że pan Piotrek nie tylko dorównuje swoim, swoim prawdopodobnie przyjaciołom, ale także w niektórych rzeczach i tak naprawdę mm, przewyższa, tak? I tutaj wielka tajemnica tego wszystkiego jest taka, że zawsze, zawsze pamiętajcie, że jak ktoś jest spychany, ktoś jest taki bardziej na boku, to potem się okazuje, że aha, on jest potem na topce. A kto na przykład był zawsze zachwalany, kto był poklepywany, jakie to niesamowite dziecko, to aktualnie nikogo go nie interesuje. Tutaj troszeczkę piję, piję do mm, Klemensa Murańki i tego, jakim on był niby wspaniałym dzieckiem skoków i jakim się potem okazał troszeczkę e, takim rozczarowaniem. Oczywiście nie mówię, że w przyszłości być może być lepszym skoczkiem, ale czy będzie taki dobry jak na przykład Kamil Stoch, Piotr Żyła, czy Kubacki. Nie pamiętam imienia. Serio. Tutaj mnie nie zabijajcie, nie? Nie zabijajcie mnie za to, że nie pamiętam wszystkich imion, wszystkich skoczków. Yy, tak. Pamiętam tych według mnie, którzy najbardziej zasługują na takie wspom- wspomnie- wspomni- wspominki, a akurat Piotrka wspominam, ponieważ jego fame aktualnie jest największy i o nim im więcej powiem słów na temat Piotra Żyły, to tym więcej argo, al, al, algorytm stwierdzi, aha, on mówi o Piotrze Żyle, więc sko- nie wskoczy na jakiś tam hashtag Piotr Żyła, nie wiem jak to jest na, na YouTubie, że tam hashtag albo y, przecinek, albo pauza, albo cokolwiek, tak? Kończąc, kończąc, jeżeli chodzi o same skoki narciarskie, czy y, kiedykolwiek, kiedyś mówiłem o tym, że jeżeli chodzi o moje jakieś właśnie y, spotkanie ze skokami narciarskimi, to prócz właśnie y, samych skoków narciarskich i oglądania ich, no to miałem sposobność y, grania właśnie w te wszystkie gry dotyczące skoków narciarskich, szczególnie w Deluxe Ski Jumping. Każdy grał prawdopodobnie z mojego rocznika, nawet troszkę młodszych gra, grał w te gry. Natomiast same skoki narciarskie, no to oczywiście widziałem Wielką Krokiew, także widziałem sko- skocznię w Wiśle i, i, i tak naprawdę te wszystkie skocznie w jakiś sposób no, widziałem, tak? Widziałem i wiem, jakie to jest ogromne i jakie to jest niesamowite prawdopodobnie widzieć, widzieć z góry tą całą tą prostą trasę, którą musi zjechać. No to, to niesamowite. Nie wiem, czy bym się odważył coś takiego zrobić, ale prawdopodobnie gdybym miał jakiś większy cel, no to bym to zrobił. No nie okłamujmy się, polski naród jest taką przekorą troszeczkę i lubi troszeczkę właśnie w taki sposób, a, a zrobię to, a zrobię to, pokażę wszystkim i zobaczą, że będę najlepszy. Dobra, mm, jakiś, jakiś epilog może zwieńczający tą całą wypowiedź na temat Piotra Żyły i tego, co uważam o nim. No, jest to bardzo taki miły, bardzo wesoły człowiek. Niektórzy się śmieją, że wygląda tak, jakby się ledwo co wczoraj urodził. Zawsze taki zdziwiony. Miłośnik ostrych, ostrych papryczek.
Miłośnik różnych kawałów, miłośnik śmiania się w specyficzny sposób dla siebie, tak, i tylko dla siebie. Według mnie chyba taka najbardziej pozytywna i najbardziej uśmiechnięta postać z całych tych skoków narciarskich. I w zasadzie tutaj wydaje mi się, że najbardziej zasłużył na różne tam właśnie takie rzeczy, które aktualnie go spotykają, szczególnie właśnie to mistrzostwo świata, tak? I to by było na tyle. To by było na tyle. Troszeczkę polukrowaliśmy, troszeczkę po, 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 pokazaliśmy, że jesteśmy fanami, ale teraz nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź łuba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie. Czerwono-biały guzik na czerwonym tle, na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, a ja wam wszystkim mówię hej!